Cześć, to ja Kapitan Zelek, witam was w kolejnym odcineczku, czyli siódmym z gry FIFA Street. Rozpoczynamy sobie turniej Chicago. Oczywiście przepraszam was, że tak długo nie było filmów, ale zrobiłem sobie krótką przerwę od FIFA Street, bo musiałem trochę ochłonąć. Ale dobra, jedziemy z turniejem w Chicago sześć na sześć. Next match, zaczynamy tą rozgrywkę. Tutaj dużo, dużo będzie zawodników. Ale musimy oczywiście zmienić sobie ustawienie, bo Krause ma być na ataku, a nie na jakiejś tutaj pomocy. <coughs> Trochę jestem przeziębiony, za co was bardzo przepraszam. Dobra, Krause na atak i jedziemy z tym, co tutaj ma być. Opara ciota broni, Alston tutaj na y, obronie razem z Johnsonem, Sekulowski, Boże, z Gonzalezem na pomocy, no i Krause na ataku. Kick-off, zaczynamy mecz. Oczywiście jeśli odcinki wam się podobają, zostawiajcie łapki w górę, no i subskrybujcie kanał, bo to o to chodzi. E, szybko mówię, wiem, ale jestem poddenerwowany, żartowałem, dobra. Już na poważnie jedziemy. Piszcie w komentarzu, czy wam się filmy podobają. Co mam, co mam może zmienić, o. Piłka już stracona. Johnson próbuje tutaj odebrać i odbiera. Lecz... O, no odbiera Alston. Alston. Krause. Krause, ajajajajaj, tutaj... No mi się wydaje, że tam był faul, ale sędzia chyba wie lepiej. Krause tutaj próbuje wyłuskać piłkę. Jezus, ale teraz mamy szczęście. Krause, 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 Krause cały czas. Krause mija przeciwników, strzela, ale obrona fenomenalna bramkarza. Kurde, ptak mi po balkonie chodzi. Rozegranie. Fenomenalne rozegranie, ale strzał niecelny. Okej. Mam katar, no sorry. Trochę przeziębiony jestem. Wyjście Opary. No i co? No i to jest faul, a tam wtedy nie zagwizdał ten przyklast. No to jest właśnie sędzia. To jest właśnie FIFA Street. Sokołowski fenomenalnie. Ja pierdolę. No to inaczej się nie da powiedzieć. Bo bramkarz broni wszystko, jak na razie w tym meczu. Johnson tutaj cofa się, lecz Opara siatka. Ale nas poniżył przeciwnik. Gonzales wychodzi z kontratakiem. Piłka nie wiadomo do kogo, no ty cioto głupia. To trzeba ściągnąć takie coś na takie drewno. Dobra, dobra, Gonzales jeszcze. Sekulowski.
Strzał, słupek. O mój Boże! Alston. No i co? No i to jest faul! Co debil, no przecież to jest chore ta gra. Johnson. Baby. Johnson baby. Johnson! Dobra, na bramkarza. Jeszcze Johnson baby. Podanie do Krausego. Krause, nasz gracz. Nasza gwiazda zespołu. Siata. Krause jeszcze tutaj próbuje coś zrobić. Krause, strzał, gol, ależ bramka. Za aż czterysta siedemdziesiąt trzy punkty. No, fenomenalnie zrobił to nasz napastnik. Nasz kapitan, nasz gracz. Nasza gwiazda. To jest właśnie Krause. Alston odbiera piłkę. Co to było? Nie, to będzie w failach. Ja chyba zrobię taki odcinek o failach. Kapitana Żelka. Bo to ich na pewno byłoby dużo. I to mega dużo. Bo mam trochę tych faili. Alston. Kiwa, kiwa Alston cały czas. Dobrze, podbił piłkę. pięć sekund do końca. Alston trzy, dwa, jeden. Alston władował na dwa do zera. Fenomenalnie, fenomenalnie można powiedzieć. I zbliżyłem się do mikrofonu. Fenomenalnie. I dwa do zera. Koniec pierwszej połowy. W wykonaniu naszego zespołu oceniam na dobrze, ale mogli zagrać jeszcze lepiej. Duże boisko, nie jestem przyzwyczajony do takiej gry. No i chyba, że FIFA szesnaście, no to trochę jestem. Ale tak do FIFA Street nie. Zawsze grałem pięć na pięć, cztery na cztery, trzech na trzech, dwóch na dwóch. Ale sześć na sześć jeszcze nigdy nie grałem. Gonzales, strzał, obrona. Krause. Krause! Obrona. Po raz kolejny bramkarza. Izuburi. A dzisiaj wrestling sobie pooglądamy, jest sobota. A powtórki chyba lecą, ale to nie. Alston. Alston! Alston! Gol. Gol, gol, gol. trzy do zera. Ładnie. Ale no tak fuksiarsko można powiedzieć trochę. No bo jednak bramkarz obronił. Dobra piłka. To, to jest dobra piłka. Strzał, obrona. Ale się teraz popisał golkiper drużyny przeciwnej. Winey. Do Smitha. Winey. Jezus. Teraz Alston. Alston musi coś tutaj zrobić.
Chciałem założyć siatkę, ale tylko skillbet. Gonzalez. Naszego gracza. Ależ Krause chciał to zrobić. Winey odbiera piłkę, ale jeszcze nasz gracz. I cztery do zera. Bardzo ładnie zrobił to Krause. Subskrybujcie kanał, bo zbliżamy się już do tych pięćdziesięciu subów. Nie no, jeszcze trochę, ale osiemnaście subskrypcji brakuje mi. A więc naprawdę proszę o subskrypcję dużo. Jeśli ktoś... Bo właśnie patrzyłem ostatnio ankietę, bo jest kilka osób, które ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje kanału. A więc jeśli to jesteś właśnie teraz ty, to proszę o subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów. Krause, fenomenalnie. Krause, Krause strzał, gol i bramka na pięć do zera. Yy, jutro będzie odcinek z informacji o euro. Mam takie, takie, takie plany przynajmniej. No i raczej powinien być, bo dzisiaj, pod, jak nagram ten odcinek, zabieram się za montowanie tamtego. Ja się muszę go nagrać. O, dobra, już wiem. Tego wrzucę ładnie, wam zrenderuję, żebyście mieli H D jakość. A potem zabiorę się za montaż informacji o. A my tak w międzyczasie strzelamy na sześć do zera. siedem do zera, przepraszam, ale przegapiłem dwie bramki. Gonzalez fenomenalnie przedziera się przez obronę. Bez żadnych trików, ale obrona bramkarza, no i dobitka bez szans. osiem zero. Widać, że to jest poziom brązowy. Krause. Krause jeszcze raz. No, ten poziom brązowy jest słaby, a więc wybieram go, bo na srebrnym, no tak sobie średnio radzę. A na tym brązowym jednak radzę sobie. Wy też piszcie, na jakim poziomie mam grać. Na pewno nie na złotym, bo na złotym to będziemy cały czas przegrywać. Dlatego chyba oglądać nie chcecie. Albo może chcecie, zobaczymy. Nie no nie. Nawet się nie skuszę na to, żeby nagrywać na poziomie złotym. A więc teraz już wracamy do y, gry, do meczu. siedem sekund do końca. Już to jest już wszystko przesądzone. Tak naprawdę na naszą korzyść, na naszą stronę, no bo kończy się ten mecz z wynikiem osiem do zera. <clears throat> Miałem takie w planach, jak będziemy mieli te pięćdziesiąt subskrypcji, to już tak planuję, żeby pokazać moje stanowisko komputerowe, mój pokój, no i ogólnie sprzętu, którego używam, ale to będą osobne trzy odcinki chyba, myślę, no bo jednak na te pięćdziesiąt subów, no to będzie trzeba coś wykombinować. No to jest mała ilość, ale dla mnie to jest dużo. Naprawdę. O, Krause tutaj królem strzelców. Jedziemy next match. No i zaczynamy. Takie same ustawienia jak w poprzednim meczu. Krause na ataku. Myślę, że tutaj nasz gracz będzie funkcjonował fenomenalnie. A my grali dobrze. Jesteśmy na trzydziestym drugim rankingu i tutaj drugiej planszy z drużyn. Alston, Gonzales cały czas przy piłce. Gonzales, Gonzales, Gonzales i ta strata piłki. I za dużo, za dużo. Shia, Shea, Schea, schemat taki trochę. Dobra, Opara do Johnsona, ten do Sekulowskiego. Nie wiem, czy to dobrze czytam, ale tak będę czytał jak na razie. Krause. Krause strzał, obrona! Czubkiem palców broni bramkarz drużyny przeciwnej. Po raz kolejny obrona Hartmana. A kojarzy mi się to, to takie to nazwisko. Nie wiem, to jest chyba przez, przezwisko, nie wiem. Ale kojarzy mi się. A to chyba dobrze. O, Alston strzela i mamy jeden do zera. Rozpoczynamy mecz wynikiem korzystnym dla nas, bo Alston strzela bramkę. Krause próbuje odebrać, ale w końcu robi to Sekulowski. Wypuszcza naszego gracza. Krause, strzał, gol dwa do zera.
Fenomenalnie.
No to było blisko z mikrofonu, nie wiem jak to było słychać. A zobaczymy zresztą na nagraniu. A ma, bo mam nowy mikrofon. Taki nie za dobry. pięćdziesiąt złotych kosztował, powiem szczerze. Ale jakość jest nie najgorsza. Więc nie będę go zmieniał. No bo przecież jeszcze mam mało subskrypcji, więc to też nie mogę tyle pieniędzy na to wydawać wszystko. Ale oczywiście, jeśli chcesz się rozwinąć, to musisz włożyć to trochę pieniędzy. Przepraszam, tutaj wiadomość mi przyszła na telefon. Krause strzał, obrona bramkarza. Bentis. Menties. Alston silniejszy. Krause. Krause bawi się tutaj z przeciwnikiem.
Ależ teraz objechał. Krause jeszcze strzela i bramka. siedemset osiemdziesiąt trzy punkty. Dużo bawiłem się nim. Ale fenomenalnie wykończył. No i to się liczy. To się właśnie liczy. Krause jeszcze próbuje tutaj skończyć. Obrona bramkarza, dobitka. Jeszcze jedna, ale niecelna. Pereira. Tutaj no niczym przedziera się przez całe boisko. Shia. Ależ chciał to zrobić. I będzie rzut wolny. Z bardzo niebezpiecznej odległości. Teraz możemy ruszyć z kontratakiem. Dobry kontratak może być. Ponieważ Alston już mija dwójkę rywali. Sam na sam obok bramki. No niestety. Nie udało mu się to. Opara, Opara, dawaj, dawaj, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Brawo, Opara. Gonzales podrzuca piłkę. Krause strzela z dystansu nad bramką. A ja i bramkarz broni. Chciałem dobijać już Johnsonem. Lecz nie udało się to, ponieważ bramkarz wybronił. Jeszcze raz Krause strzela. Obrona bramkarza Hartman. Hartman. Tak jest. I mamy koniec pierwszej połowy z wynikiem. Jakim tutaj wynikiem? Chyba pięć albo cztery. A trzy do zera. No nie jest jeszcze źle dla przeciwnika. Może y, odrobić straty. Shia. Ależ objechał tutaj Krause, no i strzela bramkę. Bez szans. Y, zostawił obrońców drużyny przeciwnej. Krause. Ogólnie piszcie jeszcze, z czego mam zrobić serię, no bo trochę mało tych serii, no dwie tylko mam. Ale to z jednej strony też dobrze, bo te FIFA Street może wam się znudzić już niedługo, a więc chcę coś zrobić jakieś takie, yy, może sixteen seconds nagrać z kamerką, kto wie. Pożyjemy, zobaczymy. Ależ jeździ tutaj Sikeo. Nie no nie, źle przeczytałem, sorry. Alston. Ależ Krause teraz sam na sam wychodzi z bramkarzem. Sweaty gol, tak jest. I mamy cztery do zera. sześć do zera, o matko, co ja dzisiaj mówię? No tak strzelamy te bramki, strzelamy, nawet nie patrzę, tylko się zagaduję. Oczywiście, jeśli filmy wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał, bo to motywuje. Gonzales. Gonzales, Gonzales, Gonzales. Cały czas Gonzales. Strzał bramkarz załadował pod całą poprzeczkę. Bramkarz był bez szans. Ładny gol Gonzaleza. Proszę zobaczyć. O, bez szans. Zostawił golkipera.
Gramy ten ostatni mecz, ulepszymy sobie graczy, no i kończymy odcinek, bo już się trochę długi robi. Myślę, że będzie trwał takie, nie wiem, nie, zresztą nie będę mówił, ale z osiemnaście minut będzie trwał. Ojojoj, Opara tutaj z problemami, ale broni w końcu drugi raz. Alston. Chavez. Dobrze Opara. Gonzales. Przedziera się przez przeciwnika. Sekulowski. Objeżdża. Podanie. Johnson. Jeszcze Johnson. Johnson. Strzał. Obok bramki. No to mogłem rozwiązać inaczej, ale stwierdziłem, że strzelę. No i strzeliłem. Alston tutaj, no chce coś zrobić. Alston. Alston. Ajajaj, to będzie rzut karny. Tak jest, gdzie strzelać, nie wiem. Obrona bramkarza. No nie wiedziałem, jak strzelić, bo nie wiem, jak się strzela karnych.
Hoochie.
Karne, nie wiem, jak się strzela w tej grze. Dobra, Krause. Sekulowski. Krause. Krause, ależ to była dobra akcja. Już golkiper lepszy. Błąd y, obrony. Benitez jednak ostatecznie odbiera piłkę, no i ruszają z kontratakiem. Się zakończą strzałem. Opara wychodzi. Opara wychodzi, jeszcze wychodzi, jeszcze Opara wychodzi. Dobrze. I Krause sam na sam z bramkarzem, to musi skończyć. Jednak nie kończy, no. Co się stało w tym meczu teraz? No i co się stało w tym momencie? Już można powiedzieć, że wygrywamy. No bo taka prawda, no wygraliśmy już ten mecz, nie mają szans przeciwnicy. Teraz musieli strzelać bramkę co sekundę właśnie w tym momencie. Ale tutaj wygrywamy. Tak, właśnie w tym momencie wygrywamy z wynikiem siedem do zera. Yy, dobra, i już kończymy odcinek, ale jeszcze ulepszymy sobie tych zawodników. Albo ulepszymy sobie tylko naszą gwiazdę, a resztę poza odcinkiem. Dobra. Jeszcze chwileczkę czasu. Mamy back. Cofniemy tutaj sobie. Pierwszy mecz osiem zero, drugi siedem zero. No jak na razie zapowiada się dobrze. Yy, tutaj, tutaj trzeba yy, my squad. My squad. No i tutaj muszę wszystkich ulepszyć, ale ulepszę tylko Krause. A potem sobie już yy, sam poulepszam resztę. No i ulepszony. Oczywiście jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a my kończymy ten odcinek. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!